Du, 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 du. O panie, co ja taki ping mam? O. Nie czy coś, że to żadna reklama, ale polecam Chupa Chups picie. Sparkling. Bardzo dobra. Oby nie było, że mam, widzowie, jakiś wielki ping. Ty. Ajaj, widzowie. Poszliśmy na taką gierkę. Chciałem Dust Deathmatcha, ale jak wyszło. Myślałem, że do The Dust, bo zbytnio tylko w The Dust.